Wiewiórki i bobry, dzień dobry, weekend z Mańkiem, z Mańkiem Jażdżykiem. Odwiedził mnie u mnie w Ashford, kopaliśmy trzy dni. No i wracamy do w połowie na ostatnim filmie przerwanego kopania w Lamanis. Zobaczymy, co tam dalej wyszło, co nam wyszło po skanowaniu tego terenu, co tam się udało wykopać, co robiliśmy u Piotrka z Tomkiem na bombowcu. To wszystko Wam dzisiaj pokażę, a na początek jeszcze rzut oka na to, jak było wiecznie. To jeszcze plaża, plaża z piątku. Mój Deus oddala się w siną dal, niesiony porywami wiatru. Na polu było podobnie.
Co wam mogę powiedzieć? Nawet nie wyciągam telefonu. Potem wstawię zdjęcie. Na Lamanis nie ma możliwości powrotu bez hamera. Fakt, że nie jest za specjalny wycieruszek, zobaczycie na fotce, ale jest pierwszy hammer dzisiaj. Target zaliczony. Niesamowite Lamanis. Kilka pierścieni wiodących, troszkę folii i kolejny hammer z Lamanis. Tym razem półweczka. Dolna połówka twarzy widoczna, a z drugiej strony długi krzyż. Nie wiem, nie próbuję nawet czytać, wy zobaczycie na zdjęciu. Ale mamy drugiego hammera. Jest mega. Powiem wam tak. Bardzo długo będę pamiętał weekend z moim brodatym kumplem z Lamanis. Znaczy kumpel jest z Londynu, ale byliśmy razem w Lamanis, chociażby to jest warte utrwalenia. Tam taki ciemniejsza plama to był drugi hamerek. Ja tak jak znajdę hamera, to zawsze zataczam kręgi. I idę sobie dookoła, robię parę kółeczek, żeby, żeby wysprzątać. Kochani, hartyk. Trzecie sreberko, ale patrzcie jakie. Kurde, pieczątka jest. Jest piękna pieczątka, srebrna i jest w ogóle masakra. Jest chyba złamany góra, odłamana góra, ale jakoś to przeżyję, jakoś to zniosę. Powiem wam mega. Mega najlepiej, lepiej być nie może.
Na Lamanis po zmapowanym terenie pochodził głównie Mariusz. Tam wyskoczył mu hamerek ładny, prawdopodobnie Henryk trzeci. Wyskoczyła mu srebrna sześciopensówka Jerzego piątego, jeżeli dobrze pamiętam, z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego lub piątego. Nie chciałem robić zdjęć jego fantom, no bo to nieładnie. Natomiast teraz już widzicie nas po przeprowadzce na bombowiec do Piotra Wańkowicza. To jest to miejsce, gdzie znalazłem jakiś czas temu fragment saskiej uprzęży.
I tutaj miałem wielkie nadzieję, że znowu wyjdzie coś fajnego. Bombowiec ciągle jeszcze jest dla nas dostępny. Tym razem na bombowcu był Piotr, właściciel pozwolenia, był Tomek, Tomek Mostkowiak lub Tomek Mostowiak, jak zwykle się mylę, przepraszam Tomku. Powinienem sobie to zapisać na kartce. No i ja tutaj w moich rękach naparstek, fragment rozłupanego naparstka. Nagranie odbywa się w domu, bo niestety wiatr zjadł efekt. Poszarpany ma naparstek na początek i potraktujmy to jako zapowiedź szczęśliwych łowów. A tymczasem, kochani mili moi, takie rzeczy z ziemi. Tym razem to jest Elizabeth, ponownie pół korony, tym razem z roku pańskiego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Pozdrawiamy ten rocznik serdecznie i gorąco. No i co wam o tej monecie mogę powiedzieć? Ona nie jest srebrna. Wbrew pozorom jest duża, ładna i niesrebrna. No to zresztą widać, bo pordzewiała. Ona jest z miedzioniklu, wykopana. Tam odrobinę dalej była na ostatnim wypadzie w tym miejscu korona ojca Elizabeth, George'a szóstego. George'a szóstego i pół korona. Dwa przejęzyczenia w jednym zdaniu, to trochę za dużo nawet jak na mnie. No trochę mniej cieszą takie, no nie, moneta jest fajna, bo jest taki klops, niesamowity klops, natomiast smutne jest to, że no nie jest srebrna. No ale jakoś nad tym przejdę do porządku dziennego, jak sobie pomyślę, że Piotruś, on gdzieś tam w dole kopie daleko, dobrze, że nie widzi, co ja wykopałem, bo pewnie byłby bardzo nierad, gdyż on ostatnio już mi płakał, że jeszcze korony nie znalazł nigdy. No pewnie chciałby, chciałby ją w haraczu, w haraczu za użytkowanie pola, ale nic z tego, nie, nie. Nie, nie, drogi Piotrze, wykop sobie swoją. Sytuacja na niebie, jak widzicie, przepiękna. Tymczasem mi wyskoczyło coś w miejscu, gdzie wykopałem elementy saksońskie. Wspaniały brązik, jednostronnie zdobiony. No i po takim bardziej wnikliwym obejrzeniu, przyjrzeniu się przedmiotowi, okazało się, że zdecydowanie i definitywnie uchwyt do szafki. Pieprzony uchwyt do szafki. No ale cóż, no kolor, kolor był złudny, ta patynka zielona zwariowałaby niejednego. Te zdobienia, to wszystko no, robiło wrażenie. Robiło wrażenie niezłe. No ale bywa. Bywa, że i uchwyt od szafki człowieka zwariuje.
Powiem wam, pobudzony wizją wczorajszej pieczątki, właśnie zostałem tak Niemile zaskoczony. Już myślałem, że jest stempelek. Wiecie, o co chodzi. A to taki jakiś uchwycik. Ale zawód, ale smuteczek, jejku. <laughs> Powiem wam tak, wprawdzie nie kalafiory, ale Tomek wykopał swoją artylerię.
Ale
Będzie prostowanka.
nie ruszamy.
Aha. Ale widać, zdecydowanie jest kręcące się kółko, jest artyleria super. Także przynajmniej on fajnie kończy weekend.
Pierwszy patrz.
Pierwszy badge artyleryjski Tomka. Super, gratki Tomek.
Dzięki.
Myślę, że uda mi się powiększyć horyzont. Przybliżyć ten horyzont, pokazać wam kościółek. Obok kościółka, tam gdzie kopie Mariusz, jest ścieżka, taki footpath przez pole, łączący jakby dwie części wioski. On być może się przesuwał o ten kawałek, kawałek kawałka, bo wyskoczyło mi coś, co wręcz przynależy do takich kościelnych historii. Przed chwilą szedłem i myślałem, że jak szkoda, że, że w tej Anglii dzwony nie biją. To może by mi coś takiego jak w Mustafie to wyskakuje przy bijących dzwonach. A tu pyk, bez bijących dzwonów. Można? Można. Wychodzi na to, że mamy koronację. Ukoronowanie, ukoronowanie weekendu. Nie wiem, w domu dopiero obejrzę. Zobaczę, czy to jest sreberko. Ale raczej no, posrebrzany jest na pewno, bo inaczej by zardzewiał. Myślę. Super. Super zamknięcie historii. Znaczy zamknięcie, no jeszcze, jeszcze jest godzina na polu, to nie wiem, czy będziemy tak od razu zamykali. Maniek się szlaja po, po ścieżce. Na medaliki liczy. Gadzina, co Deusy przezywał. Medaliki mu w głowie, no. No, weekend się tak łatwo nie chce skończyć, powiem wam. Powiem wam więcej. Jeśli oczy mnie nie mylą, a chyba nie mylą, no to w tej chwili do czynienia mamy z Rzymkiem. Fakt, że brązowy, ale w pełni czytelny obustronnie.
I no co, no lepiej być nie może. Jeżeli mam rację i tutaj widzę bramkę, a tutaj twarz jakiegoś któregoś z Cezarów, no to ja już... No to jest lepiej niż, niż mogłem przypuszczać, że będzie w ten weekend. Bajka.
No i cóż, pora pożegnać się. Pożegnać się z moim przyjacielem, kolegą z Londynu, z Mariuszem. Pożegnać się ze współ-, ojej, współkopaczami Piotrkiem i Tomkiem. Tomka Bacz trafi do mnie na warsztacik i spróbuję go wyprostować na wizji. Chłopakom oczywiście dziękuję serdecznie za mile spędzony czas. Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że byliście tak mili, żeby pooglądać, pooglądać te nasze weekendowe eskapady. W tej chwili jeszcze przelatuje seria zdjęć, już takich bardziej z pola, tudzież zdjęć, które gdzieś tam wykonywałem do filmiku z tymi fantami, z tym, co się tak, tak tam działo dookoła tego weekendu i nas. Tak jak wspominałem wcześniej, wdzięczny jestem za waszą uwagę, wdzięczny jestem za to, że byliście ze mną. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Uśmiechajcie się często, bądźcie zdrowi, no i do zobaczenia na jakiejś kolejnej produkcji.